Cześć wszystkim. Nareszcie jest kolejna długo oczekiwana część z moich perypetii z układaniem kostki. Na początku bardzo chciałbym Wam podziękować za to, jaki odzew dostałem po pierwszym odcinku i za to, ilu z Was obejrzało ten film, bo ponad 8,5 tysiąca osób. Dzięki wielkie. Zachęcam do subskrypcji i do dzwoneczka, żeby nie przegapić kolejnych filmików. A teraz już lecimy z tematem. Jak widzicie, najpierw rozsypuję suchy beton, który sam mieszam w betoniarce, a teraz go zagęszczam najnormalniej w świecie, udeptując. Przy moich 80 kg w zupełności to wystarczy. Oczywiście nie udeptuję tego na raz, będą tutaj dwie albo trzy warstwy, w zależności od tego, jak grubo będzie nasypane tego suchego betonu. Sam suchy beton to nic prostszego, około 15 sip żwiru, piasku, taki bardzo drobny żwirek i dwóch sip cementu. Z kolejną warstwą ta sama sytuacja, rozgarniam i udeptuję. Żadnej filozofii w tym nie ma. Pamiętam tylko, żeby bardzo dobrze udeptać to wszystko przy samych obrzeżach i to w ten sposób zagęszczony suchy beton w zupełności wystarczy moim zdaniem. Zresztą sami się przekonacie i zobaczycie. Będę relacjonował, jak ten chodnik się sprawuje z upływem czasu. Ale jestem przekonany, że nie będzie z tym żadnych problemów i wszystko będzie tak, jak ma być. No teraz najgorszy moment z całej tej układanki i tej historii. Nie miałem pomysłu, jak tutaj ściągnąć do równego ten odcinek pomiędzy schodami a tym jednym krawężnikiem. No i jedyne, co przyszło mi do głowy, to ściąganie tego na poziomicę do oczka. A nigdy wcześniej tego nie robiłem. No i szło mi to bardzo opornie, bardzo ciężko i mozolnie, ale jakoś koniec końców się udało, no z tym, że poświęciłem na to bardzo dużo czasu. Na szczęście, jeżeli chodzi o pozostałą część chodnika dookoła domu, to mam już pomysł, jak to zrobić. Zobaczycie zresztą tutaj na tym dodatkowym odcinku do furtki użyłem po prostu deseczki i po dwóch obrzeżach, krawężnikach ściągałem to do siebie i to trwało dosłownie kilka minut. No natomiast tutaj z tym nieźle się nagimnastykowałem, żeby jakkolwiek to wyszło. Możecie dać znać w komentarzach, co sądzicie o moim sposobie na zagęszczenie tego suchego betonu. Jak wy myślicie, czy zda to egzamin, czy będzie wszystko w porządku? Jestem ciekawy waszych opinii na ten temat.
A jakby tego było mało, że brakowało mi umiejętności przy ściąganiu tego podłoża na poziomicę, to miałem do dyspozycji, to znaczy znalazłem na szybko <laughs> chyba najstarszą poziomicę w domu, to jeszcze mój tata bardzo, bardzo, bardzo dawno temu ją kupował. Podejrzewam, że może być ona w moim wieku i co chwilę robiły mi się 2-3 bąbelki w oczku. No, niestety. Taka to już złośliwość rzeczy martwych i trzeba było się z tym jeszcze dodatkowo męczyć. Tutaj normalnie, gdybym był pewien tego, jak mi to wyjdzie, zrobiłbym już po całości ten odcinek. No ale chciałem najpierw sprawdzić, czy to mniej więcej równo wyjdzie i będzie jako tako wyglądało, dlatego na razie ściągam taki mały kawałeczek, tutaj ułożę kostkę i zobaczę, jaki jest efekt. Później samo układanie kostki to już jest bajka. Czysta przyjemność i trwa bardzo, bardzo szybko. O, wiadomo, pewnie gdybym miał ułożyć te kostki w dużo metrów, to plecy by mi wysiadły, ale przy tych kilku metrach, które ja tutaj mam, to praca z samą kostką już była naprawdę bardzo miła i przyjemna. A tutaj końców nie zabezpieczam, no bo jednak prędzej czy później ten chodnik będzie pociągnięty dalej. Mam nadzieję, że prędzej niż później. Tak więc ewentualnie, jeżeli coś się obsypie lub te ostatnie kostki lekko zapadną, to po prostu je zdejmę i poprawię. I to na tyle. Jeżeli chodzi o układanie kostki, to tak jak mówię, sama przyjemność. Ustawiam, chodnik jest na szerokość około 90 cm, tak jak jest szeroka paleta z kostką, tak więc też nie muszę w żaden sposób tutaj myśleć, jak przekładać te kostki, żeby to się wszystko zgrywało, tylko po prostu warstwami to zbieram i z palety i układam na ziemi i wszystko w temacie. Tak jak wspominałem chyba na pierwszym filmiku, z osadzania krawężników, no a kostka czeka już na swój czas od ponad roku, może nawet lepiej, może nawet półtora. Dlatego jest mały problem, bo górne warstwy na paletach no, zdążyły już lekko wypłowieć od słońca i warunków atmosferycznych. Znaczy może nie tyle wypłowieć, ale jednak ten kolor jest delikatnie inny od tych warstw, które były zasłonięte od wszystkich tych czynników atmosferycznych. Dlatego stwierdziłem, że górne warstwy, pierwsze górne warstwy będą zdjęte i ułożę je gdzieś za domem, tak żeby były obok siebie, żeby to się tak bardzo nie wyróżniało i nie rzucało w oczy. Jak widzicie, przeskoczyłem już tu teraz trochę. Nie ma sensu pokazywać Wam całości, bo ten filmik i tak będzie mega długi.
Ale no tak jak możecie zauważyć, wszystko idzie już, ściągnąłem, wszystko idzie już tak jak ma iść. Ściągnąłem sobie do końca ten odcinek i układam kostkę. Idzie to mega, mega szybko, mega fajnie. O wiele lepiej niż myślałem. Teraz lecimy już z tym krótkim odcinkiem do furtki kilkumetrowym. Jak widzicie, betoniarka jest malutka, mieści mi się na niej no, półtorej dobrej taczki. Woziłem sobie tak po 3/4. Fakt faktem, nie jest ona zbyt duża i trochę spowalniała pracę, ale niepotrzebna mi większa. W sumie dzięki niej wybudowałem cały dom. Do tego mi wystarczyła, tak więc i z kostką sobie poradzę. Najwyżej muszę trochę więcej pomieszać. I tutaj jest dokładnie ta sama sytuacja. Zasypuję trochę, rozgarniam i udeptuję. Nie ma żadnej filozofii, a powiem Wam szczerze, że po udeptaniu już takim końcowym ze spokojem można jeździć taczką po tym i praktycznie nie zostawia, pełna taczka nie zostawia śladów na tym suchym betonie, tak więc myślę, że zagęszczone jest naprawdę spoko. Tym bardziej no, jest to tylko i wyłącznie chodnik, tutaj nie będzie żadnych większych obciążeń. Ruch pieszy, ewentualnie coś przenieść, czy od wielkiego dzwonu przejadę załadowaną taczką. No i stepujemy dalej. Pamiętając, żeby bardzo dokładnie udeptać to wszystko przy krawężnikach, w szczególności suchego betonu sypałem tak na 5 cm, około 5 cm. Właściwie po ściągnięciu już do wysokości jest 5 cm poniżej krawężnika. Kostka ma 6 cm, no a jednak chcę, żeby około centymetra ona wystawała nad krawężnik. Teraz obmiatam krawężniki, tak żeby ściągać deseczką po równym, żeby nigdzie to nie podskakiwało, nie wyszły jakieś fale. Do deseczki, nie pokazałem chyba tego, ale do deseczki na wycięciach wkręciłem wkręty, tak żeby przesuwając właśnie, o w ten sposób przesuwając po krawężnikach, ta deska się nie wycierała w tych miejscach. No i z biegiem czasu nie zmieniała tutaj wysokości samego suchego betonu. To już jest w ogóle bajka. Nie wymaga praktycznie <laughs> żadnego poważnego myślenia czy jakichś specjalnych umiejętności. Po prostu do równego parę razy przyciągamy i mamy idealnie przygotowane podłoże pod to, żeby układać kostkę.
Jeszcze w niektórych miejscach zostają jakieś dziury, to podsypuję delikatnie piaskiem, to znaczy suchym betonem. Ściągam ponownie i podłoże przygotowane idealnie. To znaczy idealnie jak na moje potrzeby. A tak to wygląda już po ściągnięciu całości, przed rozpoczęciem układania palcem. Tylko sprawdzam, czy nie ma gdzieś jakiejś większej ilości piasku przy krawędziach. I jak już wspominałem, samo układanie kostki to czysta przyjemność. Gdyby nie to, że muszę ją przenieść parę metrów, to ułożenie jej zajęłoby dosłownie kilka minut. Zresztą sami zobaczcie moment i będzie to wszystko ogarnięte. Nie wiem dlaczego, to znaczy domyślam się, że kostka jest po prostu tak nierówna i nieregularna. W niektórych momentach muszę lekko dobijać młotkiem tą kostkę, żeby weszła między na krawężniki, natomiast niektóre wchodzą ze sporym luzem. I tak to wygląda finalnie. O, a oto moja metoda na wyrównywanie kostki. Zostałem uświadomiony, że ten końcowy etap ubijania nie służy temu, żeby kostka została wbita w podłoże, tylko żeby została po prostu wyrównana. Dlatego pewien brukarz stwierdził, że w zupełności takie potrzeby, które ja tutaj mam na chodniczek, tego typu ubijanie klapeczką jest idealnym rozwiązaniem. Oczywiście pod warunkiem, że podłoże będzie dosyć dobrze przygotowane i w miarę równe. Mogę Was zapewnić, zresztą za chwilę sami zobaczycie, że nie ma nigdzie żadnych górek, żadnych dołków, czy kostka jakaś nie pieje, nie wystaje, o nic nie idzie się zahaczyć. Przetestowała też moja dwuletnia córka i nawet ona swoimi nóżkami <laughs> o nic nie zaczepiła, tak więc myślę, że wszystko jest zrobione w miarę okej. Jedyny minus to to, że ręka boli od tego młotka. Musiałem robić sobie trochę przerw, jednak <laughs> człowiek nieprzyzwyczajony do tego typu pracy.
Za chwilę pokażę Wam efekt końcowy. No, teraz mając chwilę, jeszcze raz serdecznie zapraszam do zasubskrybowania kanału, do dania lajka, napisania komentarza, co Wy sądzicie o tym, jak ja to zrobiłem. Może przyjmę każdą krytykę, konstruktywną oczywiście. Samo ubijanie też zajęło mi kilka chwil. Ubijanie, to wyrównywanie zajęło mi kilka chwil. I praktycznie już po robocie. Teraz jeszcze tylko rozsypię trochę suchego betonu, który został mi w betoniarce. Zasypię nim wszystkie dziury, ale tego już nie będę Wam dokładnie pokazywał, szkoda czasu. Po dokładnym zamieceniu oblałem dosyć mocno wodą, tak żeby suchy beton powchodził w szczeliny. Teraz jeszcze za parę dni zasypię białym piaseczkiem, tak żeby szczeliny się zapełniły i myślę, że to będzie wszystko w tym temacie. Oczywiście na ten moment, bo zostało mi jeszcze jakieś 40 metrów chodnika, dobre 40 metrów chodnika do położenia, a w tym tempie no zejdzie mi jeszcze sporo, sporo czasu. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Teraz jeszcze zobaczycie krótką wstawkę, jak to wygląda finalnie.
A tak wygląda to po kilku dniach. Zostało mi tylko uzupełnić szczeliny i jechać dalej. Myślę, że efekt jest całkiem, całkiem fajny. Dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie. Do zobaczenia. Cześć.